Prawda czy fałsz? Harysowanie szkliwa jest zjawiskiem tylko powierzchownym. No i słuchajcie, wiem, że to będzie dla wielu z Was rozczarowaniem, ale niestety tak nie jest. Istnieją zdjęcia mikroskopowe, które pokazują, <laughs> że pęknięcia w szkliwie biegną przez całą grubość warstwy szkliwa, plus dodatkowo naruszają już powierzchnię czerepu, że tak powiem, to pęknięcie sięga aż do czerepu i czasem też go nadszarpuje. To oznacza, że w miejscach, gdzie powstaje harys, mimo że to jest bardzo wąska przestrzeń, no to poniekąd ten czerep jest odsłonięty. A jeżeli on ma jakąś swoją nasiąkliwość, no to może się to źle skończyć, bo często ze szkliwa korzystamy właśnie po to, żeby oddzielić powierzchnię czerepu od płynów i różnych substancji, z którymi ta ceramika będzie używana. No i w momencie, kiedy mamy pękające szkliwo, no to niestety nie osiągamy tego celu, bo czerep w jakimś tam mikroskopijnym stopniu jest odsłonięty na działanie tych substancji. Czy nas to zabije? <laughs> Raczej nie. Są też badania, które pokazują, że mm, wszelkie obawy o bakterie i drobnoustroje, które mogą się w tych spękaniach gromadzić, są przesadzone, bo owszem do tego dochodzi, ale nie dzieje się to w stopniu niebezpiecznym dla zdrowia, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że korzystamy w dzisiejszych czasach ze zmywarek, które świetnie sobie radzą z dezynfekcją, odparzaniem, no i myciem po prostu, sanitaryza- sanitaryzacją, nie wiem, czy jest takie słowo, naszych naczyń. Większym problemem, jeżeli chodzi o pękanie szkliw, jest właśnie to, że naruszają one integralność czerepu i mogą prowadzić do y, stopniowo w trakcie użytkowania nasiąkania masy, jeżeli nie korzystamy z masy o bardzo, bardzo niskiej absorpcji, no i osłabiają po prostu ściankę naczynia. W tej ściance też są mikrospękania, czyli może dojść do takiej sytuacji, gdzie wznosimy toast i stukamy się z kimś ceramicznym kubkiem, a on na przykład w reakcji na to stuknięcie, na tą siłę mechaniczną pęknie, no bo był w danym miejscu osłabiony poprzez pękające szkliwo, które doprowadziło do mikropękania masy. Taka ciekawostka, bo zazwyczaj na nasze naczynia pod mikroskopem nie patrzymy.